Nie uwierzycie. Jesteśmy prawie w Starym Soborze. I co? Co znalazłem? Znowu samochód. Tylko ten już jest totalnie zniszczony. W dodatku pusty. Tak więc zostawiamy go w spokoju. Jesteśmy prawie w Starym Soborze. Jeszcze zobaczę, czy będę do niego wchodził. Wejdę może, czemu nie? Przygoda, tak. Serio? Ja pierdzielę. Co to jest? Jeszcze powiedzcie mi, że sprawny. Jeżeli jest sprawny, to... Cholera. O cholera. No to beka. <laughs> Ja jeszcze tyle z pojazdów w jednym miejscu nigdy nie znalazłem, szczerze wam powiem. Szkoda, że one nie są sprawne. Helicrash. Dobra, to wiecie co? Jak to teraz zrobić? Dobra. Tam jest helicrash. Fuck, zombie. Walcie się. Ja tutaj pojadę zaparkować naszą brykę. O, fuck. Zobaczę, czy jest coś interesującego tutaj w tych namiotach. Miejmy nadzieję. Nie no, serio? Ja nie wierzę. Czy wy to widzicie? Kolejny UAZ. Ten biały to jest nie do jazdy, więc od razu was uprzedzę. Ja. Dobra, wyjdźmy tutaj. Fuck. Trochę ich sporo, nie powiem. Była krzaki. Fuck, i ten oczywiście musiał mnie powodować u mnie krwawienie. Chciałem powiedzieć zarazić. Kurde, no to coś czuję, że coś tutaj znajdziemy. Tak mi się wydaje. Tam jest, gdzie był ten helicrash? Tam. No tak trochę daleko w polu. Ale ważne, że jest. Na tym serwerze dosyć rzadko autobus. A ten autobus tutaj zawsze stoi prawie. Kurde, czyli jednak po Czy ten zombiak miał agro? Serio? Miejmy nadzieję, że nie. No. Głupie drzewo. Dobra, powoli dobiegamy do namiotów. UAZ. Pytanie moje jest takie, czy jest sprawny. Wiem, że to białe też wygląda jako... Ten biały pojazd wygląda jako sprawny, ale nim nie jest. Tak mi się przynajmniej wydaje. Myślałem, że to... Uuu. Motor. Znaczy motor. No. Kurde, jednego koła nie ma. Holender. Kurde, nie ma jednego koła. I karoseria. Wow, M107 amunicja. Kurczę. Powiem wam, że chyba jednak się przesiądę na UAZ-a. Pomimo tego, że tam już... Fuck, nic tu nie ma. Walić paliwo. Paliwa trochę mamy. Ponad 20, 40, 60, 50 litrów mamy. Ua. Fuck you zombie. Fuck you. Zombie. Kurde, wydaje mi się jednak, że... Fuck, sporo... O kurwa. Dobra, wiecie co? Tutaj wbiegnę na farmę. Powystrzelam. Wrócę się do tamtego pojazdu po koło. Fuck, tu nie da się wejść. Tu jest wejście. O kur... No jaka menda łysa. Kurę, teraz muszę uważać, bo nie mam już przy sobie żadnych bandaży. Tak więc lipa, ale dobra. Wracam teraz do tamtego pojazdu, przyjeżdżam nim tutaj. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, czy nie, ale... Postaram wymienić się koło w spokoju. Kurde. I zatankować tego jeepka. I postaramy się dojechać do tego helikrasza, tak więc zaraz się widzimy. Okej, naprawiliśmy sobie jeepka. I jedziemy nim.
Jest on trochę głośny.
Cannot.
Dobra. Okej, i jedziemy teraz do tamtego helikrasza. Przełożyłem sobie wszystkie itemki z tamtego pojazdu milicyjnego. Więc widzicie albo nie, ten jeepek jest o wiele szybszy na drodze polnej. Około. Nie wiem, czy robię dobrze. Wstał. Dobra. Kurwa, zaraził mnie. Jeszcze krwawie. Pierdzielamy stąd. Idziemy gdzieś na pole, żeby... Fuck. Mało krwi już mam. Już mnie teoretycznie nie gonią. W tych krzakach się zatrzymam. Fuck. Bierz antybiotyki. Najpierw się zabandażuj. Weź antybiotyki, okej. Cholera. Mamy troszkę przechlapane. Potrzebuję, nie potrzebuję, okej. To w takim razie wypadałoby znaleźć też jakieś... Do jakiegoś szpitala by się udać. Dobra, stąd już sobie podbiegniemy. Żeby się na pewno pojawił lód. Jak się nie pojawi, to będzie lipa. Zobaczymy przez lornetkę, czy są zombie. O, gdzie to jest? Wow! Kamuflaż. Fuck yeah, bitch. Dobra, widzimy się przy... Przy czym? Przy helikraszy. Jest, w końcu jakiś kamuflaż. Fuck yeah. Dobra, zaraz się widzimy. Okej, jesteśmy przy helikraszu. I uwaga, uwaga. Proszę, powiedzcie mi, że to jest... Ghillie Suit! Fuck, jest! W końcu! Jest! Tak więc nasze poszukiwania... Fuck, w końcu. W końcu mamy Ghillie Suita. No. Weź to otwórz. Dobra. Przejdźmy obok jeszcze.
Tutaj coś mamy. 5 naboi do M24, dobra. Weźmie się, schowa w pojeździe. Ale chwila, tutaj gdzieś jeszcze widziałem broń. Tutaj chyba. Chemnite MRE. O, bardzo dobrze, że jest MRE. Bo to nam sporo doda właśnie krwi. Więc super. Kurde, nie ma broni? Serio? Tak, wydawało mi się, że jest. No dobra, mniejsza. Wyposażenie. O, jest! Jesteśmy uratowani, chciałem powiedzieć. Tak, jesteśmy uratowani. Mamy bloodpacki. Wszystko biorę, wszystko. To. Kurczę, tylko szkoda, że nie ma antybiotyków. To by nam się, nie powiem, przydało. The fuck? Co to było? Zbugowany zombiak czy co? Przebiegnijmy jeszcze tak na szybko. Kurde, no myślałem, że jest broń jakaś, ale dobra. Walić broń. Tutaj coś jeszcze leży. AKM. Nie, AKM-a nie biorę. Czekajcie, mam w plecaku jakąś amunicję do tej swojej. Której nie mam stanagów. Dobra. Mniejsza z tym, ale w drodze jak tutaj biegłem, patrzcie, co znalazłem. Chyba dzisiaj mamy szczęście, wam powiem. <clears throat> Teraz pytanie, gdzie zaparkowałem. <laughs> Beka. Ten jest zombiak. Jest, mamy ghillie suita, czyli poszukiwania nam się udały. Wprawdzie nie był on w mieście, ale był w helicrashu, więc ja jestem zadowolony. Wprawdzie mamy jakąś tam osłonę przed graczami i zombiakami. Chociaż przydałoby się mieć też tą snajperkę kamą. To sobie poszukamy tej snajperki, ale to już kiedy indziej. Dobra, stoi nasz jeepek. Wiecie, co mi się podoba w tym kamuflażu? Że nie widać plecaka. Jesteśmy prawie niewykrywani jak z daleka. Jak się położymy, to prawie nas nie widać. Zresztą, co ja mówię. Dwie sobie zostawię. Morfiny mam. Nie, morfiny. Fuck, co ja zrobiłem?
Aha, chyba, dobra. Mniejsza. Painkillersy, morfinę, epipeny sobie zostawię. Jak tam ze stanagami u mnie jest? No dobra, jest spoko. To pochowamy. No, to powiem wam, że jest całkiem ładnie nam idzie. Tak. Jedziemy teraz, wiadomo, do tamtego kolejnego helikrasza. Śmiałbym się, jakbyśmy znaleźli kolejnego ghillie suita. Czekajcie, gdzie to było? Tam? Aha, trochę. To kamień, Jezu. Tam są dirt zęby. No ale dobra. Jestem zadowolony. Znalazłem to, co chciałem. I widzimy się przy helikraszu kolejnym. Okej, dojechaliśmy. Tak więc... Wow, trochę się za nami kurzyło. Mam nadzieję, że za blisko nie podjechałem tego. Nie, są zombiaczki, więc... Chyba widzę jakiś kamuflaż. <laughs> To by była beka. Ale okej. Gdzie my w ogóle jesteśmy na mapie? A, w pobliżu Rogowo. Dobrze wiedzieć, że tutaj <clears throat> dwa helikrasze obok siebie prawie. Więc jest spoko. <laughs> Kamuflaż. Serio? Camo clothing. Czyli to jest taki inny. Taki bardziej... Po prostu... O, fuck, fuck, fuck. Nie widzicie mnie, zombiaczki? To, co teraz robię, to jest... Odlaguj się. Giń. Dobra. O, teren oczyszczony. <laughs> Czy coś tu jeszcze jest? Co mieli zombiaków sobie? Śmieci. Dobra, ale... Say what? A. <laughs> Szczerze, na początku myślałem, że to gracz jakiś. Ten plecak mnie zmylił. Dobra, tutaj coś jeszcze jest. Morfina chyba, painkillery. Sobie zjem, się napiję. Nie no, morfiny mamy sporo, painkillersy mogę wziąć.
Czy tu nie leży broń? <laughs> Nie, minigun raczej nie. Coś mi się zdaje. Uuu. Czy coś się... Ta, zombiaka ominąłem. Super. Dobra. Tak więc łowy nam się udały. Znaleźliśmy kamuflaż. Dwa helikrasze. Nie, my tam byliśmy przed chwilą. <laughs> Dobra. Ja teraz pojadę gdzieś się schować. Tak mi się wydaje. Taki mam plan na razie. Wyposażenie. Pochowajmy te rzeczy, czyli suita schowajmy. Nie wiem, po co zapisałem go, ale nieważne. Dobra, stary sobór tu jest. Czy tutaj jest coś? Pogorewka, Pulkowo. Dobra, pojedziemy gdzieś w tym lesie. Się chyba zatrzymam. I będę polował na zwierzęta. I co będzie dalej, to się okaże. Ale dobra, mamy dwa kamuflaże. No, bandaż. Ty, czekajcie. Teraz się jakieś rzeczy pojawiły. Nie ma tu na pewno broni? Nie ma. Dobra, to jedziemy. Tak więc, takie krótkie, szybkie podsumowanie. Znaleźliśmy dzisiaj dwa samochody. Z czego jedziemy tym lepszym UAZ-em, to jest chyba UAZ. Mi się zdaje. Znaleźliśmy dwa kamuflaże, w tym Ghillie Suita. Brakuje nam jeszcze tylko snajperki z kamu, ale to już... Wow. To już taki bajer. Zdawało mi się przez chwilę, że słyszałem jakiegoś jeepa, ale to tylko mi się zdawało. Tak więc można powiedzieć, że poszczęściło nam się po tym restarcie. Wow, krzaki. I co? Co dalej będzie, to jeszcze nie mam pomysłu. Miałem jechać do Berezino, aby co tam zrobić? Aby chyba poszukać tego Ghillie Suita. Ale skoro już go mamy, no to plany ulegną zmianie.
Dobra, tutaj pojedziemy na skróty w lewo. Nie wiem, a tam jest chyba Zielona Góra, z tego co się nie mylę. Krwi też mamy sporo. Kurde. Szczerze to nie mam <laughs> pomysłu, co robić. Podejrzewam, że pojadę do... Gdzie? Do tego. Do lotniska w Krasnostawie. Na północnym wschodzie. Tam może kampić na razie nie mam z czym, bo z tą czwórką będę kampił. Offroad tu był? Serio? Kurde. Widzicie, tutaj na mapie czasami się pokazują takie jakieś itemki zauważone teoretycznie przez nas. Aż to jest dziwne, bo ja tego offroadu, wow, wcale nie widziałem. Chyba że to był może jakiś quad. Po prostu, gdzie to jest? O kurde. Podbiegniemy sobie zobaczyć. Chwilę. O. Powoli, powoli się gracze schodzą. Kurde, powiem wam, że to jest samochód ewidentnie schowany przez jakiegoś gracza. Trochę zniszczony. Wow, maczeta. O, super. Zrobi się ognisko. Nie wiem, po co mu gwoździe. Czeski plecak, on ma chyba 16 miejsc, z tego co się nie mylę. Kurde, sporo miał. O, krew ma. Jerrycana. To krew sobie już na pewno odnowię. Dobra, tutaj zostawię go na razie. Nie będę nim nigdzie jechał. Kurde, myślę, gdzie się schować. Nie mam zbytnio pomysłu. Ale dobra, ja tu zrobię cięcie. Gdzieś się schowam. I spotkamy się przy ognisku. Okej. I po ciężkim dniu pracy udało nam się przeżyć. W dodatku znaleźliśmy naszego łaza. Ghillie Suita, kilka broni. Mieliśmy kilka crash site'ów po drodze. I czemu nie mogę otworzyć ekwipunku? Ok. I jemy sobie teraz mięso z grilla, aby uzupełnić trochę krwi.
Co dalej w planach mam? Jeszcze tego nie wiem. Wszystko się okaże w praniu, jak to się mówi. Zjem sobie to i to. Po drodze znaleźliśmy tutaj jeepa kogoś, który miał właśnie w sobie trochę mięska, co bardzo mi się, że tak powiem, podoba, <laughs> ponieważ mogę sobie uzupełnić krew dzięki niemu. No i co jeszcze? No i to by było na tyle. Możecie spodziewać się dalszych przygód. Może z kimś będę następnym razem, nie wiem, to się okaże. No czemu się krew nie chce uzupełnić? Cook meat. Okej. O! Na razie mamy spoko. Będziemy musieli zgasić już ogień, żeby nie było nas widać. Będziemy musieli uważać tylko na zombie, aby nas nie zaraziło. Ponieważ nie mamy antybiotyków. Więc jest trochę lipa. Ale no już jakby nas zaraziło, to mamy przy sobie jeszcze jedną krew, a w pojeździe mamy ich aż 6, więc będzie można sobie uzupełniać. No dobra, już nam się uzupełniła krew. No tak więc nie przedłużając, widzimy się już niebawem w kolejnej przygodzie. Miejmy nadzieję, że będzie ona tak samo szczęśliwa dla nas jak ta. Do zobaczenia w Czarnorusi.